Bardzo ważny dzień dzisiaj dla nas, bo Ostrów Wielkopolski zyskał nowego inwestora. To inwestor europejski z Holandii, który postanowił zlokalizować swoją działalność właśnie w Ostrowie Wielkopolskim, w naszej strefie inwestycyjnej. Mamy tam jedenaście hektarów gruntów, które konsekwentnie skupiliśmy w poprzedniej oraz obecnej kadencji i dzięki temu miasto po raz pierwszy zyskało własny zasób inwestycyjny. Takich terenów inwestycyjnych, które mogłoby zaoferować miasto potencjalnym inwestorom, do tej pory w Ostrowie nie było. Dzisiaj podpisałam akt notarialny z holenderską firmą Sanibell i to jest ten moment, w którym możemy powiedzieć, że sto procent aktywizacji gospodarczej nastąpiło właśnie w tej naszej strefie inwestycyjnej przy ulicy Wrocławskiej.
I am Paul Brey, owner of Sanibel, together with a team of family company.
Jesteśmy firmą, która działa na terenie Polski już od jakiegoś czasu. Mamy firmy, które dla nas produkują komponenty z różnych części Polski.
We have decided last year to expand to Poland because of uh, our suppliers which are available in Poland.
Jesteśmy firmą rodzinną.
We are a developing company uh, in designing and distributing uh, bathroom furniture sets.
Decyzja o wybraniu Ostrowa na miasto naszej nowej siedziby, naszego nowego centrum logistycznego wiąże się z tym, że chcieliśmy, ażeby to było miejsce mieszczące się blisko granicy, miejsce, do którego pracownicy nie musieliby zbyt daleko dojeżdżać i uważamy, że jest to idealna dla nas propozycja.
Uh, a large part of these sets are produced in Poland, uh, distributed to the Netherlands, and from the Netherlands to uh, to the countries around us. Uh, and one of the key elements of designing Ostrow is the location. Uh,